W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Gala Władysławów. Alternatywny WF. Zawody karate. W auli trzeciego LO imienia Królowej Jadwigi odbyła się tegoroczna edycja Gali Władysławów. Podczas uroczystości rozdano nagrody ludziom i instytucjom działającym na rzecz ochrony środowiska. Rozmawiamy, kiedy jeszcze gala trwa, ale warto przypomnieć, jaki był zamysł organizowania w ogóle tych spotkań, tych nagród.
Pomysł zrodził się 23 lata temu, w momencie, kiedy w szkole pojawił się pomysł tworzenia klas ekologicznych. I wówczas właśnie chcieliśmy taką nietuzinkowy pomysł zrealizować, żeby nie tylko uczyć się o ekologii, ale również i żeby obserwować dorosłych w naszym regionie, oceniać ich, a młodzież jest najbardziej chyba taką krytyczną akademią ekologiczną. No i w związku z tym no tak gala za galą w zasadzie minęła i szczerze mówiąc nawet nie wiem, kiedy minęły te 23 lata.
Bo to trzeba podkreślić, młodzież szuka tych wszystkich ekologicznych inicjatyw.
Tak, są to nagrody za działalność w naszym regionie, a więc uczniowie raczej promują te osoby, te placówki, które ukończyli, z którymi się spotykają na co dzień. To jest nasz region, to są te nasze małe ojczyzny, gdzie są ludzie, których warto w jakiś sposób tutaj też ich zdopingować do dalszych działań, bo taka nagroda, myślę, że stanowi jakiś taki ważny doping do dalszych działań.
Nagradzacie, warto dodać, w kilku kategoriach.
Tak, jest 6 kategorii, jest to kategoria, oj, muszę skorzystać ze ściągi, ale produkt, inwestycja, placówka oświatowa, firma, gospodarstwo rolne i człowiek.
I co ciekawe i co ważne, co roku nie brakuje tych akcji, żeby kogoś nominować.
Oj, zdecydowanie nie. Wcześniej tych kategorii było nawet i więcej. Tak sobie przeliczyłem, że chyba łącznie z tą dzisiejszą galą wręczyliśmy 159 statuetek.
Nagrodę w kategorii placówka oświatowa zdobyła Szkoła Podstawowa w Orłowie. Z nami pani Joanna Teper, dyrektorka Szkoły Podstawowej w Orłowie, dumna posiadaczka Władysława. Gratulacje. Dostała pani Władysława za placówkę oświatową działającą na rzecz ekologii, bo działacie rzeczywiście w różny sposób.
No rzeczywiście szkoła generalnie jest najlepszym chyba miejscem do wykuwania takich postaw i do tego, żeby uświadamiać młode pokolenie, ale już od najwcześniejszych lat. Dlatego rzeczywiście staramy się, żeby To nie były akcje przypadkowe, tylko żebyśmy o tej ekologii pamiętali właściwie cały czas, więc oczywiście odbywają się różnego rodzaju zbiórki, imprezy, włączają się w to oczywiście też same dzieci, organizując różnego rodzaju właśnie spotkania i akcje także. No, chcę tu jeszcze nadmienić, że od kilku lat mamy piękną ekologiczną szkołę, dlatego że na naszej szkole została zamontowana fotowoltaika, więc tutaj też są oszczędności, jest ekologia.
To jeszcze raz gratulacje i wielu, wielu udanych akcji ekologicznych.
Serdecznie dziękuję.
W hali widowiskowo-sportowej odbyła się alternatywna lekcja wychowania fizycznego. Wzięli w niej udział inowrocławscy uczniowie. Zajęcia poprowadziła znakomita tyczkarka Monika Pyrek. No, kolejna akcja Ośrodka Sportu i Rekreacji, który zaprasza gwiazdy polskiego sportu tutaj do hali widowiskowo-sportowej. Dzieje się i wy jesteście świetnym przykładem, pokazujecie, że sport może być no też pewnego rodzaju sposobem na życie.
No ja tak uważam, że powinien być, bo zawsze powtarzam młodzieży, że jeżeli teraz zapracujemy na to, żeby być sprawnymi ludźmi, to po prostu będzie nam się świetnie żyło. I ta aktywność fizyczna nie jest potrzebna tylko i wyłącznie do kształtowania kondycji fizycznej, ale przede wszystkim musi być traktowana jako relaks umysłu, jako poprawiacz nastroju, poprawiacz humoru. Sami doświadczyliśmy w ostatnich czasach takich zamknięcia i ograniczeń do aktywności fizycznej, więc mamy już to doświadczenie, że rzeczywiście ona jest nam niezbędna do takiego normalnego funkcjonowania, bo ja nie mówię o sporcie profesjonalnym, ale ważne, żeby każde dziecko znalazło swój sport, który sprawia mu frajdę, w którym może się wyluzować, jak to młodzież mówi, i epicko się bawić.
Tak wchodząc do hali widowiskowo-sportowej powiedziałem wow, bo rzeczywiście robi to wrażenie. Przyjechaliście z konkretnym sprzętem. Co proponujecie dziś dzieciom, młodzieży?
Dzisiaj wykorzystujemy zainteresowanie dzieci nowymi technologiami. Chcemy im pokazać tą pozytywną stronę technologii, żeby nie korzystały tylko i wyłącznie ze smartfonów, komputerów, tylko w pozycji siedzącej czy leżącej. Chcemy im pokazać, że używając tych urządzeń mogą aktywnie uprawiać sport. Stąd wszystkie symulatory sportowe i urządzenia interaktywne są tak skonstruowane, żeby ta klasyczna forma ruchu była obecna. Jeżeli mierzą sobie prędkość strzału na bramkę, no to muszą wykonać ten strzał. Jeżeli mierzą sobie czas na fotokomórkę, czyli w takich warunkach jak na Mistrzostwach Świata, no to w dalszym ciągu ten bieg sprinterski trzeba wykonać. Ścianka wspinaczkowa mobilna, którą też się trzeba na nią wdrapać, tak, żeby pokonać dystans, żeby ona wskazała, na jaką wysokość można się wspiąć. Do tego różne próby motoryczne, ale takie sprawdzające też koordynację, koncentrację. Są różne dyscypliny sportu, nie tylko lekkoatletyka, jakby moja osoba mogła na to wskazywać.
Ale ja chcę pokazać dzieciakom, że powinny sobie znaleźć swój sport, który po prostu da im frajdę. I to, że czasem rodzic ma jakieś swoje preferencje i gdzieś tam ciągnie do jednego sportu, nie oznacza, że dziecko za nim podąży. To my musimy podążać za naszymi dziećmi i po prostu im proponować jak najwięcej sportów, żeby znalazły swój ulubiony.
W hali Kujawianka odbył się Puchar Polski Kenjutsu i Kobudo. Do Inowrocławia zjechało 10 klubów z całego kraju. Organizatorem zawodów była sekcja Rondo Inowrocław, która zwyciężyła w klasyfikacji generalnej.
No nie od dziś wiadomo, że Inowrocław może pochwalić się świetnymi zawodnikami właśnie ze wschodnich sztuk walki, ale to dzięki klubom, imprezom i zawodom, jakie są organizowane chociażby w Inowrocławiu. Dzisiaj duża impreza w hali Kujawianka.
Tak, tym razem ze sztuk walki zobaczyliśmy kenjutsu i kobudo. Są może trochę mniej popularne niż karate, a już zupełnie mniej popularne niż piłka nożna, ale po liczbach widzimy, że jest coraz więcej ćwiczących sztuki walki. Kenjutsu, tak może tylko pokrótce powiem, że to jest walka mieczem, japońska szermierka, natomiast kobudo umiejętność posługiwania się narzędziami, generalnie pochodzącymi z Okinawy. Chociaż też prowadziliśmy konkurencję freestyle, czyli ten system taki wolnych pokazów i też z przyrządami. Też się cieszy dużą popularnością.
Na pewno to jest widowiskowe i stanowi taki dodatkowy element, co przesądza o atrakcyjności takiej sztuki walki.
No ja myślę, że to jest zaangażowanie trenujących, trenerów, którzy poświęcają czas już od początku. Przychodzą młodzi, są jak gdyby od nowa zaszczepieni nową motywacją, narzędzie czy w ogóle sztuki Dalekiego Wschodu no, przyciągają, tak? Może nie wszystkich, ale ci, którzy przychodzą, najczęściej zostają na długie, długie lata.
Wiadomo, tak sport, jak każdy inny, rozwija, poprawia kondycję, co dodatkowo daje jeszcze uprawianie kenjutsu, kobudo, jakie niesie ze sobą zalety?
Są ćwiczący, którzy nie startują w zawodach, ale są też tacy, którzy lubią rywalizację sportową. Ta rywalizacja, myślę, że też jest taką dodatkową motywacją, dlatego oni tu przyjeżdżają na te zawody.
Skąd w tym roku zawodnicy?
No właśnie, w naszej federacji IMAF Polska jest ponad 20 klubów, natomiast dzisiaj przyjechali reprezentanci 10 klubów. I można powiedzieć, no tak jak popularnie się mówi, z całej Polski, bo są przedstawiciele i z Zakopanego, i z nadmorza, z Gdańska.
No ale przy okazji musimy powiedzieć o naszej prężnie działającej grupie. Jak działacie, ilu zawodników należy obecnie do inowrocławskiej sekcji?
No właśnie, myślę, że to jest też okazja, żeby popularyzować te sztuki walki. Sekcja Rondo no, ćwiczy pod tą nazwą przynajmniej 10 lat. Mamy zajęcia sali pływalni Delfin oraz w szkole podstawowej numer 1, którą w tym roku żeśmy założyli sekcję i tam to się też rozwija. Dzisiaj zawodnicy również z tej najmłodszej sekcji startowali. Zapraszamy w zasadzie od poniedziałku do czwartku w godzinach 17-18 te nasze zajęcia się odbywają.
I co ciekawe, to nie jest propozycja tylko dla najmłodszych, bo i starsi tutaj z powodzeniem trenują, robią się nawet takie rodzinne duety. No, to jest propozycja praktycznie dla całych rodzin.
No tak, myślę, że zawsze rodzic może dziecku w jakiś sposób zmotywować i pokazać dobrą drogę. Czasami też i trzeba palcem pogrozić, jeżeli coś jest nie tak, a więc no, przede wszystkim rodzic w tych czasach może odgrywać taką właśnie rolę.
Też przy okazji można rozpocząć taką wielką, wspaniałą przygodę ze wschodnimi sztukami walki. Tak naprawdę to jeszcze jest początek roku, przed wami na pewno jakieś wyjazdy, imprezy, zawody.
Tak, jeszcze dodam do tego, że właśnie rodzinnie też chodzą na zajęcia. Powiem, że tak, że chodzi tata z synem, ale chodzi babcia z wnuczką. I takich par mamy przynajmniej ze 4 w naszych sekcjach. Dlatego też zapraszamy, jest to sport bez ograniczeń wiekowych.
Jakie najważniejsze imprezy jeszcze przed wami w tym roku?
W tym roku, jeżeli mówimy o IMMAF Polska i nasi zawodnicy też będą w tym startować. Dzisiaj mieliśmy tylko kenjutsu kobudo, ale mamy Puchar Polski w jiu-jitsu, który odbędzie się w Górach Świętokrzyskich właśnie w Nowej Słupi. I dopiero na jesień odbędą się zawody w Toruniu. Będzie to Puchar Polski w karate i kickboxing. Do tych konkurencji również w naszej sekcji rondo się przygotowujemy. Teraz był taki okres przygotowawczy do tych zawodów, natomiast teraz znowu będziemy kładli większy nacisk na kickboxing, na karate oraz jiu-jitsu.
To samych złotych medali życzę.
No, <laughs> nie dziękuję.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.